Dzień dobry drodzy widzowie. Czy wśród was jest ktoś, kto nigdy nie marzył, aby otrzymać niebywały dar w uwielbianej przez siebie dziedzinie? Na przykład nagle posiąść wiedzę z zaawansowanej matematyki, posiąść pamięć, dzięki której ze szczegółami możecie przypomnieć sobie każdy dzień na kilka miesięcy wstecz? Albo zostać wirtuozem gry na jakimś instrumencie muzycznym i zadziwiać świat? Z pewnością każdy z nas w mniejszym lub większym stopniu marzył o czymś podobnym. Historia Dereka Amato udowadnia, że w przyrodzie nie ma rzeczy niemożliwych i kolejny raz potwierdza, że nauka i wiedza o ludzkim mózgu nie jest do końca pełna. Bowiem nauka nie jest w stanie określić dokładnej przyczyny nagłego otrzymania niebywałych umiejętności przez człowieka po ciężkim urazie głowy, jak miało to miejsce w przypadku Dereka Amato. Po przykrym wypadku na basenie zaczął wybitnie grać na fortepianie, dorównując poziomem gry profesjonalnym pianistom, mimo że nigdy wcześniej na nim nie grał i nie uczył się nut. Wszyscy znajomi Dereka, którzy na własne oczy widząc kolegę, który gra jak wirtuoz na fortepianie, nie byli w stanie uwierzyć w to, co widzą i słyszą. Wyglądało to dosłownie jak obrazy ze snu, że coś jest bardzo niemożliwego i nieracjonalnego, ale rzeczywiście ma miejsce. Przyjaciele nie wiedzieli, jak to możliwe, że Derek, który nigdy w życiu nie grał na fortepianie, po wypadku zaczął grać na nim, jakby robił to od dobrych kilkunastu lat. Bowiem nauka gry na fortepianie jest trudna i złożona. Wymaga wielu lat codziennych ćwiczeń oraz praktyk, podczas których kształci się technikę gry na instrumencie oraz ćwiczy synchronizację lewej oraz prawej półkuli mózgu. Aby grać w stopniu podstawowym trzeba od kilku do kilkunastu miesięcy praktyk, nie mówiąc już o stopniu wirtuozowskim. Derek nie poświęcił kilkunastu lat na tę naukę, nagle w wyniku urazu głowy otrzymał ten niebywały talent. Historia jest tak niesamowita, że ciężko uwierzyć, iż rzeczywiście miała miejsce. A zaczyna się ona w chwili, w której Derek Amato wybrał się na basen. Jako fan pływania i nurkowania czasem lubił na nim poszaleć. Podczas skoku do zbiornika źle oszacował stosunek głębokości wody do manewru, jaki chciał wykonać, i z całym impetem uderzył głową o dno basenu, uszkadzając jej tylną część. Po wypadku nie czuł się najlepiej, jednakże z czasem zaczął dochodzić do sił i widywać się ze swoimi znajomymi. Pewnego razu Derek odwiedził swojego znajomego, który miał w domu pianino, i oto właśnie tam po raz pierwszy zaczęły dziać się dziwne rzeczy.
W chwili, kiedy Derek zauważył pianino, poczuł nieodpartą i bardzo silną chęć grania na nim, która przypominała mu coś na wzór rozkazu czy przymusu i w ogóle nie mógł tego opanować. Kiedy zaczął grać, piękna muzyka rozeszła się po domu, a jego znajomego całkowicie zamurowało. Derek Amato w jednym z wywiadów dla amerykańskiego magazynu naukowego opisywał pewien fenomen, który widzi przed swoimi oczami za każdym razem, kiedy gra na pianinie. To, co opisuje, zadziwia i zdumiewa biologów i naukowców. Bowiem przed pojawieniem się silnej chęci do gry na instrumencie, Derek widzi czarne oraz białe bloki, które po chwili transformują się w całe linijki skomplikowanych wzorów i dosłownie prowadzą go w grze. Jak opisuje, jego umysł wyświetla mu czarne i białe kwadraty, które poruszają się od lewej do prawej strony i prezentują zapis, który nakazuje jego palcom uderzanie w odpowiednie klawisze. Derek odtwarza to, co dostrzega przed własnymi oczami. Muzyka, którą tworzy, całkowicie wykracza poza zdolności większości pianistów. Dodatkowo Derek zauważył, że muzyka, którą wykonuje, zmieniła się w przymus tak silny, że siadając na wprost instrumentu dosłownie nie może na nim nie grać. Opisuje to jako niepowstrzymaną, silną chęć do naciskania na klawisze i grania melodii, które widzi przed oczami. Nie jest w stanie przewidzieć, jaki utwór będzie wykonywać, ponieważ za każdym razem wszystko jest inne i niepowtarzalne. Ciekawym aspektem, który porusza Derek, jest swojego rodzaju pewien dysonans pomiędzy tym, co wyświetla jego mózg, a mechanicznymi zdolnościami do odtwarzania zapisu. Jego palce nie zawsze są w stanie bezbłędnie wykonywać to, co widzi i, jak zauważa, ma to powiązanie z szybkością przemijania czarnych i białych kwadratów. Przemijają tak szybko, że nie zawsze zdąży wszystkie odtworzyć. Derek ze względu na trudności do opisania zjawiska, które widzi, przyrównuje je do taśmy z zapisem muzycznym, która cały czas się przewija. Nieustannie i bez końca. Palce wykonują zapis nawet, kiedy Derek nie zasiada przy instrumencie. Ma to miejsce nawet w czasie, kiedy śpi, jest w toalecie lub jedzie autobusem. Jego palce dosłownie cały czas wykonują ruchy, jakby grały na fortepianie. Kiedy chęć do gry osiąga swoje maksimum, a w pobliżu jest dostępny instrument, Derek dosłownie wyżywa się na klawiszach, dając upust chęci i żądzy stworzonej przez umysł.
Czasami chęć do grania jest tak potężna, że Derek może bez przerwy grać po kilka lub nawet kilkanaście godzin, co w dalszym etapie powoduje uszkodzenia stawów. Amato nawet napisał książkę o swojej historii pod tytułem Moja piękna katastrofa, w której przedstawia swoje refleksje nad tym, co czuje, widzi, robi i jakie są konsekwencje otrzymania tak niebywałego daru. W tej chwili warto przedstawić, jak do tej historii odnosi się współczesna nauka. Ogólnie przyjmuje się, że przypadek Dereka Amato to tak zwany nabyty zespół Sawanta. Naukowcy odkryli, że u osób posiadających zdolności sawantyczne prawidłowo nie funkcjonuje przedni płat skroniowy w lewej półkuli, czyli tak zwanym obszarze logicznym. Dodatkowo jej uszkodzenie wpływa na wzrost aktywności tak zwanej kory nowej w prawej półkuli, co stanowi pewien rodzaj balansu oraz rekompensaty za utracone funkcje. Warto nadmienić, że to właśnie prawa półkula odpowiada za zdolności artystyczne, co może wyjaśniać, dlaczego w wielu przypadkach zespołu Sawanta osoby nim dotknięte prezentują fascynujące zdolności w muzyce, malarstwie czy plastyce. Jednakże obecnie nauka nie jest w stanie dokładnie opisać zasady funkcjonowania tego fenomenu zarówno pod względem biologicznym oraz czysto fizycznym. Bowiem na przykładzie Dereka Amato nauka nie jest w stanie wyjaśnić, jak to się dzieje, że osoba, która nigdy w życiu nie grała na pianinie, nagle zaczyna cudownie na nim grać i komponować. Nadto zjawisko wyświetlania się znaków, które pokazują Derekowi, co ma robić na klawiaturze, również nie zostało dokładnie zbadane. Derek to jeden z kilkunastu takich przypadków na świecie i nie jest odosobniony. Dodatkowo fakt otrzymania daru wybitnej gry na pianinie przez kogoś, kto nigdy na nim nie grał, rzuca nowe światło na zasadę funkcjonowania pamięci genetycznej. Bowiem czy istnieje możliwość, że któryś z przodków Dereka przez lata praktykował grę na fortepianie, a w wyniku uszkodzenia określonego obszaru mózgu Amato był zdolny do nieświadomego odkodowania umiejętności przekazanych w genach? Z pewnością na podobne pytania nauka w przyszłości będzie w stanie odpowiedzieć. Jednak nie trzeba być naukowcem, aby dojść do przypuszczenia, że być może oprócz dziedziczenia po naszych rodzicach i ich przodkach materiału genetycznego, w którym zawarte są dane odnoszące się chociażby do naszego wyglądu, charakteru i określonych predyspozycji, nie ma w sobie zawartych umiejętności, wiedzy oraz zdolności.
Bowiem ludzkie D N A jest w stanie przechowywać gigantyczne ilości informacji, co udokumentowali kilka lat temu bioinżynierowie z Harvardu, między innymi George Church oraz C. Kosuri. Pracują oni nad technologią umożliwiającą zapisywanie danych przy użyciu D N A. Przeprowadzone analizy przekroczyły najśmielsze oczekiwania. Okazało się, że w jednym miligramie ludzkiego D N A można zapisać sześćset osiemdziesiąt sześć tysięcy gigabajtów danych. Dla przedstawienia skali, z jaką mamy do czynienia, można użyć przykładu płyt C D o pojemności siedmiuset megabajtów, których w takim przypadku byłoby dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy. Lub przykładu tekstu pisanego, gdzie jedna strona zawierająca około sześciuset słów waży w przybliżeniu około dziesięciu kilobajtów. To w jednym miligramie D N A można zapisać sześćdziesiąt osiem miliardów sześćset milionów stron takiego tekstu. W ludzkim D N A przechowywanych jest mnóstwo danych i informacji. Czy specyficzne uszkodzenie danego obszaru mózgu może wpłynąć na swojego rodzaju odkodowanie części zapisanych informacji w D N A? Obecnie można tak przypuszczać i tworzyć założenia. Jednakże dopiero wnikliwe badania bioinżynierów oraz biologów będą w stanie choć w części przedstawić, jak wygląda sprawa z punktu widzenia współczesnej nauki. To już na tyle w dzisiejszym materiale. Dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego dnia.